Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja.
Teraz rachunek sumienia. Podziękujmy Panu za nie tylko ten dzień, ale za te cztery dni rekolekcji. Potem przeprośmy za nasze słabości, też tak nazywając je po imieniu, nasze grzechy, a potem właśnie prosząc o wybaczenie i postanowienie, aby wiernie być oddanym Ojcu Niebieskiemu. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Bo zgrzeszyliśmy przeciwko Tobie
Okaż nam, Panie, miłość i miłosierdzie swoje.
i daj nam swoje zbawienie.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Jezus, Zbawicielu świata, Słowo Ojca Najwyższego, Blasku chwały niewidzialnej, czujny stróżu Twoich wiernych.
Jako Stwórca wszystkich rzeczy, władasz czasem i wiecznością, daj niech noc przyniesie pokój ludziom utrudzonym pracą.
Ty, co zwyciężyłeś piekło, racz oddalić od nas wroga, aby Twoją krwią obmytych nie zniewolił swą pokusą.
Ciało niechaj we śnie znajdzie odpoczynek i wytchnienie, dusza wolna od znużenia, niech przy Tobie wiernie czuwa.
Jezus zmartwychwstały Panie, jaśniejący światłem życia, Tobie Ojcu i Duchowi, niechaj będzie wieczna chwała. Amen.
Amen.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja.
Kto się w opiekę oddał Najwyższemu i w cieniu Wszechmocnego mieszka,
Mówi do Pana, Tyś moją ucieczką i twierdzą, Boże mój, któremu ufam.
bo On sam cię wyzwoli z sideł myśliwego i od słowa niosącego zgubę.
Okryje cię swoimi piórami, pod Jego skrzydła się schronisz. Wierność Jego jest puklerzem i tarczą.
Nie ulękniesz się strachu nocnego, ani strzały za dnia lecącej.
Ani zarazu skradającej się w mroku, ani moru niszczącego w południe.
A choćby tysiąc padło u boku Twego i dziesięć tysięcy po Twojej prawicy, Ciebie to nie spotka.
Ty zaś ujrzysz własnymi oczyma zapłatę daną grzesznikom.
Bo Pan jest Twoją ucieczką, za obrońcę wziąłeś Najwyższego.
Nie przystąpi do ciebie niedola, a cios nie dotknie twojego namiotu.
Bo rozkazał swoim aniołom, aby Cię strzegli na wszystkich Twych drogach.
Będą cię nosili na rękach, abyś stopy nie uraził o kamień.
Będziesz stąpał po wężach i żmijach, a lwa i smoka podepczesz.
Ja go wybawię, bo przylgnął do mnie, osłonię go, bo przyznał moje imię.
Będzie mnie wzywał, a ja go wysłucham i będę z nim w utrapieniu. Wyzwolę go i sławą obdarzę.
Nasycę go długim życiem i ukażę mu moje zbawienie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja.
Czytanie z Apokalipsy. Słudzy Pana będą oglądać Jego oblicze, a imię Jego na ich czołach. I odtąd już nocy nie będzie, a nie potrzeba im światła lampy i światła słońca, bo Pan Bóg będzie świecił nad nimi i będą królować na wieki wieków. Czy potwierdza się to, o czym mówiłem? Słudzy Pana będą oglądać oblicze Ojca przez Jezusa. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Alleluja, alleluja.
W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Alleluja, alleluja.
Ty nas odkupiłeś, Panie Boże wierny.
Alleluja, alleluja.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Alleluja, alleluja.
Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem.
Abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Alleluja.
Teraz, o Panie, pozwól odejść swemu słudze w pokoju, według słowa Twojego.
Bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów.
Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju.
Podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju.
Alleluja.
Alleluja.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, uczciliśmy dzisiaj tajemnicę zmartwychwstania Chrystusa. Pokornie Cię prosimy, niech nas ogarnie Twój pokój, abyśmy odpoczęli bezpiecznie od zła wszelkiego i z radością się obudzili na chwalenie Ciebie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Noc spokojną i śmierć szczęśliwą i życie wieczne niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Królowo nieba, wesel się, Alleluja, bo ten, któregoś nosiła, Alleluja, z martwych powstał, jak powiedział, Alleluja. Błagaj za nami Boga, Alleluja. I jeszcze zachęcam, żeby odmówić modlitwę do anioła stróża. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy.
Bądź mi zawsze ku pomocy.
Strzeż duszy ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen.